Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenetów, Sarmatów, drodzy Państwo, Polaków przede wszystkim na Placu Słowiańskim w Krakowie. Dzisiaj mamy dwudziestego drugiego, dwudziestego drugiego kwietnia roku pańskiego dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Jestem w przezacnym gronie. Po mojej lewej ręce Tomasz Janicki, marszałek tutaj ziemi sejmikowej, grodowej, grodzkiej Krakowa. Bardzo serdecznie witamy tutaj pana Tomasza. Po mojej prawej ręce senator królewski, jaśnie wielmożny Marek Słyś. Drodzy Państwo, dalej nasz sympatyk, można powiedzieć, pan Krzysztof Gołdasz. Drodzy Państwo, w takim zestawie dzisiaj na Placu Słowiańskim. Musimy głośno mówić, żebyście Państwo słyszeli. Potem postaram się przybliżyć troszkę aparat, ale przez jakiś czas, żebyście troszkę nas, tak powiem, utrwalili sobie. I w takiej formule e, czterech muszkieterów, można powiedzieć dzisiaj, czterech walczących na Placu Słowiańskim, szczególnym placu w Krakowie. Kraków ma takich placów bardzo dużo. Niedaleko jest raczej Plac Słowiański, niedaleko jest Plac Szczepiański, możemy się przejęzyczać, to poprawiajcie nas, Plac Biskupi niedaleko jest, ale jesteśmy na Placu Słowiańskim. Plac Słowiański, który związany jest z miejscem, gdzie był kościół po mojej lewej ręce. Ja może podejdę, drodzy Państwo, i pokażę to teraz, a potem przybliżę tutaj, po tej, tutaj w tym miejscu właśnie stał kościół, e, kościół słowiański. E, ja potem kamerę skieruję na osoby, które będą mówić. Kościół słowiański, drodzy Państwo, gdzie chrzest brał prawdopodobnie Władysław Jagiełło, e, którego w jakimś sensie ochrzciła Jadwiga. Razem ufundowali ten kościół. Prawdopodobnie, prawdopodobnie, to już nie historycy to stwierdzą, był tutaj ślub Jagiełły i Jadwigi, drodzy Państwo, więc tu się dużo działo. A Plac Słowiański, ponieważ wszystko to było, odbyło się w rycie słowiańskim, cyrylo-metodiańskim. Kiedyś o tym mówiliśmy, więc nie, nie, nie poświęcamy temu więcej uwagi. Natomiast został taki szczególny budynek z taką, z taką, z takim, byśmy powiedzieli, minaretem troszeczkę, który, o którym chciałbym, żeby o tym budynku powiedział pan Marek Słyś. Drodzy Państwo, i troszeczkę zahaczymy wtedy o doktrynę wojenną, ale drodzy Państwo, spotkaliśmy się tu dzisiaj, żeby, żeby porozmawiać, żeby po, podywagować, no właśnie, i żeby się zaopatrzyć wzajemnie w wiedzę, na jakim etapie jest Królestwo Polskie. Powiedzmy sobie tak, Kraków ostatnio ma zaaplikowaną taką demokrację deliberacyjną. Śmieją się na Polonia Christiana, to znaczy ta demokracja polega na tym samorządowa, że, że już władze wiedzą, wiedzą, co chce obywatel, tak? Że to jest demokracja, w której oni sami się wybierają, tak w mieście, jak i w centrali, drodzy Państwo, oni wszystko lepiej wiedzą i dlatego, drodzy Państwo, śmiejemy się z tego, że my tutaj na to diktum tej demokracji deliberacyjnej, kiedy w Krakowie zaczęły się takie rzeczy się zaczynają dziać trochę dziwne, tak?
związane z budową jakiejś dzielnicy piętnaście minut i tak dalej, i tak dalej. No my tu staramy się jednak budować królewski samorząd w królewskim mieście w ramach oczywiście królewskiego ustroju. To tyle, ale w tym szczególnym miejscu, bo ktoś by powiedział, możecie się spotykać w różnych miejscach. No pan Tomasz zaproponował Plac Biskupi, przenieśliśmy się na Plac Słowiański trochę tutaj, drodzy Państwo, bo czujemy tutaj jakby nasz związek z naszymi przodkami. Skoro wiemy, że tu po naszej lewej ręce w kościele został ochrzczony, drodzy Państwo, w tam samym, samym rycie, co, co Mieszko, tak? Czyli Mieszko, przyjmując chrzest, ochrzcił Polskę, można powiedzieć. Tak samo Jagiełło, który tutaj dosłownie kilkadziesiąt metrów stąd był ochrzczony, ochrzcił, no właśnie, co on ochrzcił? Czy Litwę tylko, czy Litwę, Białoruś i Ukrainę? No to już niech się historycy i teologowie wypowiedzą, drodzy Państwo. W każdym razie chrześcijańska Litwa zaczęła się w tej samej formule, co chrześcijańska Polska, ale w tym rycie rzymskim. Niestety, niestety z naszego punktu widzenia tutaj na Placu Słowiańskiego, bo wolelibyśmy, żeby to był ryt słowiański, ale, ale drodzy Państwo, w tym rycie rzymskim, to znaczy on się później ewoluował, bo na, zaczął się w tym rycie słowiańskim. Ale krótko mówiąc, ten chrzest można datować mniej więcej na rok tysiąc trzysta dziewięćdziesiąty i Litwa dzisiejsza, która, która jest przynależna do państw Christianitas czy Christianitatis, no bierze początek właśnie z tego chrztu. My uważamy, że był to chrzest w rycie słowiańskim, ale tak czy owak był to na pewno ryt chrześcijański, więc to już nie kłóćmy się tutaj o ryty, po prostu chodzi o to, że chrześcijańska Litwa wywodzi swój początek od tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego, od chrztu tutaj Jagiełły i ślubu z Jadwigą, tutaj w tym miejscu. To jest chyba Kleparz, nie panie Tomaszu? Czy to jest?
No, tu jest obok Kleparz.
Kleparz, tak. Drodzy Państwo, w każdym razie jako dzielnica, tak mówimy o dzielnicy teraz, bo jeszcze my nie rozpoznajemy wszystkich dzielnic Krakowa, drodzy Państwo. Leszczyńscy mają taki związek, no, nie za mocny z Krakowem, chociaż Stanisław Leszczyński brał ślub z Katarzyną Opalińską tutaj w Krakowie, więc może ten wątek, może jeszcze inne wątki, ale drodzy Państwo, nie czas ku temu. Naszym zdaniem, nie wiem jak pan Tomasz to powie, marszałek, jak pan senator powie, naszym zdaniem, drodzy Państwo, szykuje się pewna zmiana, pewne przesilenie. To znaczy, jeżeli mamy jednostkę chorobotwórczą, jeżeli jesteśmy chorzy, to zawsze jest ten moment przesilenia, tak? Że albo idziemy w kierunku pogłębiającej się choroby i śmierci, albo w kierunku wyzdrowienia i pełnego zdrowia. Więc, drodzy Państwo, miejmy nadzieję, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie tym okresem przesilenia, kiedy te zbliżające się wybory no, pokażą Polakom, e, czy rzeczywiście jesteśmy wolnym, niepodległym państwem, czy rzeczywiście zacznie się tutaj atak na Polskę i wejdziemy w jakiś okres anarchii, z czego coś tam się na końcu po prostu wykształ-, wykształci, tak, wyklaruje, byśmy powiedzieli. Naszym zdaniem te wybory sklinczują te główne partie, czyli sklinczują PiS z Platformą. Dodajemy do tego formułę niekonstytucyjnego prezydenta Andrzeja Dudy, który w tej formule chce zwołać te, te wybory parlamentarne, które mogą być zakwestionowane przez Trybunał w Strasburgu. Krótko mówiąc, Polska może być uznana za państwo nierządem stojące. Pamiętamy koniec osiemnastego wieku. I wtedy królestwo może być no, antidotum lub wręcz szalupą ratunkową. Jeżeli chodzi o... Dlatego my tutaj z jednej strony staramy się tworzyć Senat Królewski, a nawet namawiać Marka Słysia i inne osoby w Polsce, żeby zaczęły się interesować Senatem, tak, tym w trzeciej R P i Senatem Królewskim, a z drugiej strony, drodzy Państwo, żeby samorządy, szczególnie powiatowe, tu mamy samorząd na prawach powiatu, miasto na prawach powiatu, czyli samorząd grodowy, żeby już się przygotowywały na wszelki wypadek wybrać ze swojego grona, tutaj w przypadku Krakowa dwóch, a w przypadku innych powiatów ziemskich po jednym przedstawicielu do Izby Poselskiej, zwanej Sejmem. Tak? I wtedy mamy zapewniony parlament, gdyby się okazało, że te wybory z tych czy innych względów będą e, po prostu nieważne. Tak? Bo może się okazać, że PiS, który wygra, zostanie zaatakowany przez Platformę i Volksdeutschów i oni zarzucą nieprawomocność, tak, te zmiany, te, które nastąpiły w tym roku już w, w ordynacji wyborczej i tak dalej, i tak dalej. Druga strona to samo i może być totalne sklinczowanie, typu chwycił kozak Tatarzyna, a, a, a Tatarzyn za łeb trzyma, drodzy Państwo. Chwycił pisowiec y, y, Platformera i tak dalej, i tak dalej. No, ten scenariusz jest całkiem możliwy. Na to wszystko, co teraz powiedzieliśmy, nakłada się jeszcze konflikt na Ukrainie i sytuacja, którą my widzimy w ten sposób mniej więcej, bo myśmy się tutaj wcześniej troszeczkę nagadali, chociaż troszkę był monolog, bo mamy taką tendencję zagadywania i przepraszamy za to, ale zaraz oddamy głos. Drodzy Państwo, że nad tym wszystkim jest no, konfrontacja na pewno, czy wojna na Ukrainie, ukraińsko-rosyjska i z tego się wyłania, powoli się wyłania. Z jednej strony chęć wrzucenia Ukrainy do NATO i wojny takiej światowej, tak, gdzie na front pójdą pierwsi Polacy, no bo jak Ukraina wstąpi do NATO, to konflikt będzie podgrzewany i my w ramach NATO pójdziemy z odsieczą, prawda, Ukraińcom, tak, banderowcom, drodzy Państwo. No ale oczywiście może być inny scenariusz też. Naszym zdaniem nie dojdzie do tego ani w Wilnie, ani w ogóle. Ukraina nie nadaje się kompletnie do takich przedsięwzięć jak przynależność do NATO. W ogóle Ukraina stawia pod wątpliwość swoją państwowość, ale może być taka sytuacja, że albo Ukraina wchłonie Polskę, bo pan Duda zachowuje się tak, jakby był wiceprezydentem Ukrainy, Pan Morawiecki jakby był wicepremierem Ukrainy. I drodzy Państwo, albo Ukraina wchłonie Polskę, albo my wchłoniemy przynajmniej część Ukrainy. Prawdopodobnie jest, takie tendencje się rysują. Tak, albo jeszcze jakiś trzeci, czwarty scenariusz. Chciałbym, żeby kandydat na senatora, chyba jako pierwszy damy głos, tak, panie Tomaszu? Kandydatowi na senatora, chyba że pan chce zabrać głos.
Tutaj koledzy obok.
Także chciałbym, żeby się w tej kwestii wypowiedzieli, ale drodzy Państwo, na początek jeszcze kilka chciałbym wykorzystać tutaj pana Marka, który ma dużą wiedzę lokalną, historyczną, żeby nam coś powiedział właśnie o tym budynku. Jeszcze raz go pokażemy na wprost. Tutaj panów nie chcemy ująć, żeby... O, ten budynek tutaj na wprost. Chociaż w miejscu publicznym no nie jest chroniony wizerunek, więc... Ale nie chcemy nadużywać tej, tej, tego prawa. Drodzy Państwo, chcielibyśmy, żeby pan Marek Słyś po prostu powiedział nam coś. My zajęliśmy dziesięć minut, panie Marku, jeszcze dwadzieścia minut do nagrania, także bardzo oddajemy panu głos, żeby pan coś powiedział najpierw na tym, a potem to, co panu serce podpowiada, bardzo prosimy w sensie responsu tego, co, co my powiedzieliśmy.
Już słysze, słyszeliśmy ze strony Jego Królewskiej Mości kilka słów dotyczących ducha miejsca, e, czyli miejsca, gdzie e, tak, gdzie
Signum loci, tak.